Ostatni materiał z jesieni był o zamianie Himalayana na Bulleta. Co zdarzyło się potem? Miałem małą przerwę z powodów zdrowotnych, więc jesień nie była u mnie przesycona motocyklowymi wycieczkami. Fabrycznie nowy sprzęt to powód ogromnej radości i chęci jazdy. Ale zanim zaczniemy w pełni cieszyć się możliwościami nowego motocykla, musimy przejść, a raczej przejechać przez proces docierania. Kiedy już zdrowie pozwoliło mi na przejażdżkę, wybrałem Janową koło Białowieży jako cel docierającej silnik wycieczki. Nie jechałem jednak pod białoruską granicę. Pozostając w tematyce kanału, pozostałem na Śląsku. Przyciągnęła mnie nazwa, a także znajdujący się w granicach położonej obok wsi Janowa kościół Świętego Rocha i otaczająca go droga krzyżowa. Jadąc z Barda doliną Nysy Kłodzkiej minąłem Paczków. Na północ od Paczkowa mam przeciąć linię kolejową Katowice-Legnica, czyli tak zwaną podsudecką magistralę kolejową. Oczywiście trafiam na zajęty szlak, ale to nic. Ja lubię kolej. Można policzyć wagony. No i pojechał. Pędzimy więc dalej. W Lubiatowie były jakieś ruinki koło kościoła, ale chyba pozamykane albo zarośnięte. Do Janowej koło Białowieży nie mam już daleko. Pozostaje tylko znaleźć odpowiednie miejsce do postoju.
No, nareszcie zaparkował. I oto jest. Kościół Świętego Rocha z tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Neogotyk. Tu tablica fundatora. Tu bryła kościoła od południowego zachodu. Ciekawe wydały mi się szczególnie stacje drogi krzyżowej otaczające budynek świątyni. Dla mnie to coś, no nieczęsto widzi się taką formę. Raczej są to tablice wewnątrz kościołów lub jakieś rzeźby przy drogach prowadzących na szczyt góry. Z Janowej koło Białowieży pojechałem jeszcze pod Starowice. Przy skrzyżowaniu dróg stoi smukła i okazała kapliczka słupowa z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. W zeszłym roku kapliczka dostała towarzystwo w postaci masztu fioletowej telefonii komórkowej. Już nie tylko łączność z Bogiem się liczy, ale także ta między ludźmi. Znak czasów i braku szacunku dla krajobrazu. Czas już wracać. Na mojej trasie powrotnej jest jeszcze jeden akcent kolejowy. To wiadukt, największy obiekt inżynieryjny na linii Otmuchów-Przeworno. Wysoki na czternaście metrów. Kamienno-żelbetowy. Poza koleją są jeszcze Sudety na horyzoncie i trochę jesieni. A, i znowu podsudecka magistrala. Liczymy wagony.
Jeszcze druga lokomotywa i możemy jechać. Na sam koniec zmieniłem punkt widzenia kamery, abyście mogli posłuchać, jak gra Bullet trzysta pięćdziesiąt. A odcinki offroadowe to już może innym razem. Do zobaczenia!